Otwieram siedemdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy w Staninie. Serdecznie witam wszystkich Państwa radnych. Witam Pana Wójta Krzysztofa Kazanę, witam Pana Wójta Sławomira Rzymowskiego, witam Panią Sekretarz, Panią Ewę Niebrzegowską, witam Panią Skarbnik, Panią Aldonę Alaburdę. Witam wszystkich, którzy oglądają nas zdalnie za pomocą łącz internetowych. Sesja nasza jest sesją nadzwyczajną, zwołaną na wniosek Pana Wójta. Jeśli chodzi o obecność, na piętnastu radnych, obecnych radnych, piętnastu radni już potwierdzili swoją obecność. Przeczytam teraz Państwu porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Sprawdzanie obecności. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości. Punkt siódmy. Zamknięcie sesji. Pytam wnioskodawcę, czy chce wnieść jeszcze jakieś zmiany do porządku obrad. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Przede wszystkim chciałbym wszystkich przywitać oglądających nas, jak i Państwa radnych. Sesja jest sesją nadzwyczajną i głównym powodem zwołania tej sesji było zamieszczenie w naszym budżecie na ten rok w dwa tysiące dwudziestym trzecim wkładu własnego do inwestycji polegającej na wykonaniu tej ścieżki tak zwanej kościelnej, tu od Jarczówka do, do Stanina, gdyż,
A ja jeszcze pytam pana wójta, czy do porządku obrad pan nie ma uwag. Dojdzie pan wójt.
ale tak właśnie chciałbym już za tak zwanym jednym zamachem i chciałbym wycofać punkt czwarty, podjęcie uchwały W P F wieloletniej sprawy, gdyż podjęcie tej uchwały jest po prostu bezprzedmiotowe i te zmiany po prostu zamkną się w tym roku budżetowym i chciałbym po prostu wycofać to.
Proszę, proszę.
W ogóle z, zdjąć, bo, bo jest to po prostu bez, bez, bezprzedmiotowe.
Wycofać ten porządku obrad.
Dziękuję.
Dobrze, dziękujemy bardzo panu wójtowi, a jako Rada Gminy musimy przegłosować. Kto z państwa radnych jest za zdjęciem z porządku obrad punktu czwartego? Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Proszę bardzo, głosujemy teraz. Kto jest za wnioskiem pana wójta? Już wszyscy radni głosowali, głosów oddanych za piętnaście, nie ma przeciwnych, nie ma wstrzymujących. Stwierdzam, że ten punkt, punkt czwarty został usunięty z porządku obrad. Yy, czyli pozostałe punkty pozostają, tak jak Państwu przeczytałam. I teraz przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Poproszę Panią Skarbnik o przedstawienie nam tych zmian.
Wszystkie zmiany, jakie zaszły w dochodach, są to zmiany w dochodach bieżących i dokonane one są na podstawie umów lub decyzji z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego bądź Krajowego Biura Wyborczego. Zwiększono plan dochodów o kwotę siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych siedemset jedenaście, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset jedenaście złotych i trzydzieści groszy na zwrot części podatku akcyzowego. Wprowadzono plan dochodów bieżących w kwocie sześćset dwa tysiące sześćset trzydzieści osiem złotych i jeden grosz tytułem dotacji z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na remont dróg gminnych w miejscowościach Niedźwiadka oraz Zagoździe Kolonia Lipniak. Zwiększono plan dochodów o kwotę tysiąc sto osiemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt pięć groszy na koszty sporządzenia spisów wyborczych w wyborach do Lubelskiej Izby Rolniczej. Zwiększono plan środków pochodzących z Funduszu Pomocy o kwotę pięć złotych i sześćdziesiąt cztery grosze na wykonanie zdjęcia osobie ubiegającej się o nadanie numeru PESEL w związku z konfliktem na Ukrainie oraz o kwotę czterdzieści osiem złotych i czterdzieści dwa grosze na nadanie numeru PESEL na wniosek w związku z konfliktem na Ukrainie.
Zwiększono dochody o kwotę sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt złotych z przeznaczeniem na zryczałtowane diety dla mężów zaufania wyznaczonych do komisji obwodowych w wyborach do Sejmu i Senatu. Zwiększono o dwa tysiące sto czterdzieści cztery złote składki na ubezpieczenie, o dwadzieścia jeden tysięcy złotych dofinansowanie zasiłków stałych, o piętnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć złotych dofinansowanie ośrodka pomocy społecznej, o dwanaście tysięcy osiemset złotych usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze. Zmniejszono o dziesięć tysięcy dochody na składkę na dofinansowanie zasiłków i pomocy w naturze. W ramach środków pochodzących z Funduszu Pomocy zwiększono o dwa tysiące czterysta złotych wypłatę świadczeń pieniężnych z tytułu zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy. W ramach środków pochodzących z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście zwiększono o dziewięć tysięcy sto osiemdziesiąt złotych dochody na wypłatę dodatków węglowych wynikających z rozstrzygniętych postępowań odwoławczych organów administracji publicznej lub sądu administracyjnego z zakresu wypłat dodatków węglowych wraz z kosztami obsługi tego zadania oraz jeszcze zwiększono o cztery tysiące trzysta trzydzieści pięć złotych dotację na składkę na ubezpieczenie w ramach zadań zleconych. W wydatkach, w ramach wydatków majątkowych dodano dwa nowe zadania w drogownictwie. Przebudowa ścieżki pieszo-rowerowej w miejscowości Jarczówek. Tutaj jest plan wydatków osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz modernizacja dróg gminnych w miejscowości Gust. Plan wydatków na to zadanie to sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ponadto wprowadzono plan wydatków majątkowych w kwocie czterdzieści tysięcy złotych na zakup działki o powierzchni dziewięć arów w miejscowości Tuchowicz. Wszystkie pozostałe zmiany w wydatkach bieżących związane są z otrzymanymi środkami, a także dotyczą dostosowania planów jednostek do istniejących potrzeb.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Czy Państwo radni mają w tym punkcie pytania? Jeśli nie ma pytań, to przejdziemy zaraz do głosowania, ale najpierw przedstawię uchwała Rada, Rady Gminy Stanin z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt cztery i tak dalej, podstawa prawna, którą pomijam, uchwala się co następuje i to właśnie są te zmiany, które nam pani skarbnik przedstawiła. I teraz postanowienia końcowe, paragraf drugi, wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy, paragraf trzy, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przechodzimy teraz do głosowania. Proszę.
Podaję wyniki głosowania. Głosów oddanych za piętnaście, przeciwnych nie ma i wstrzymujących się nie ma. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. I teraz jeszcze mamy punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości. Ja przedstawię Państwu projekt uchwały, a jeśli będą pytania, to bardzo proszę. Uchwała Rady Gminy Stanin z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt cztery, punkt dziewięć i tak dalej, podstawa prawna, którą pomijam, Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na odpłatne nabycie na rzecz gminy Stanin prawa własności do nieruchomości o powierzchni zero przecinek zero dziewięć ha położonej w miejscowości Tuchowicz, oznaczonej jako działki o numerze ewidencyjnym czterysta sześćdziesiąt łamane przez dwa, dla której Sąd Rejonowy w Łukowie, Piąty Wydział Ksiąg Wieczystych, prowadzi księgę wieczystą numer L U jeden U łamane przez zero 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 trzy trzydzieści cztery trzysta dwadzieścia dziewięć łamane przez osiem z przeznaczeniem na powiększenie gminnego zasobu nieruchomości. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy i paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są tutaj pytania? Pan wójt chciałby dodać coś? Nie. Tak? Tak. Proszę bardzo, radny Wiączkiewicz.
Zakup, szanowni państwo, zakup tej działki jest niezbędny, ponieważ dla wsi kolonii Anonin, tak zwanych Załąk i Tuchowicz, nie ma wyjazdu z tej miejscowości na Celiny. Po prostu większy samochód czy ciągnik rolniczy nie daje rady zawrócić tak ostro i trzeba dokupić ten, ten skrawek działki, żeby był łagodny, normalny wyjazd. I proszę? Przydałoby się i przy okazji chciałbym tutaj dziękować, podziękować i panu wójtowi, i, i, ale jeszcze nie, nie, nie zagłosowane, panu, panu wójtowi Rzymowskiemu, że tak szybko się zajął tą sprawą i wszystkie papiery, dokumenty poszły do przodu. No, mam nadzieję, że Rada przegłosuje. Za to z góry serdecznie dziękuję.
Dobrze, jak nie ma już pytań i wszystko jest jasne, to przechodzimy do głosowania. Proszę bardzo, głosujemy.
Dziękuję bardzo. Radni już zagłosowali. Głosów oddanych za piętnaście. Nie ma przeciwnych, nie ma wstrzymujących. Uchwała została podjęta. Radny może teraz dziękować. O.
Serdecznie jeszcze raz, bardzo mi miło. A. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, bardzo miło i moim mieszkańcom też. Bardzo dziękuję.
I dziękuję Państwu za czas ten, który tutaj poświęcili Państwo na procedowanie tych uchwał. Nasze obrady dobiegły już końca. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali nas zdalnie. Zamykam siedemdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy w Staninie. Dziękuję bardzo. A teraz